Dziś w wideoinformatorze jubileusz Lubańskiego Stowarzyszenia Abstynentów Odnowa, spotkanie z profesorem Stanisławem Nicieją, lubańskie zaduszki poetyckie, Wielki Marsz Szlachetnej Paczki i koncert legendy polskiej muzyki rozrywkowej. piętnaste urodziny świętowało Lubańskie Stowarzyszenie Abstynentów Odnowa. Do jego celów należy propagowanie zdrowego, wolnego od nałogów stylu życia. Podczas uroczystości wspominano piętnaście lat niezliczonych działań, wyjazdów, imprez, wydarzeń. Wielu ludzi zawdzięcza Odnowie życie i zdrowie. Wsparcie grupy bowiem pomaga zatrzymać się tym, którzy błądzą, wytrwać tym, którzy już są na dobrej drodze i podnosić świadomość wszystkich, którzy z Odnową się spotykają. A jest ich niemało. Członkowie grupy bawili się wraz z sympatykami ruchu trzeźwościowego z regionu oraz gośćmi z całej Polski i zaprzyjaźnionego Zittau.
Bo my abstynenci to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
Kresowa Atlantyda to tytuł serii książek profesora Stanisława Niciei, opolskiego historyka, który trzeciego listopada gościł w Lubaniu. Na spotkanie autorskie tłumnie przybyli mieszkańcy regionu zainteresowani tematyką kresową, w tym kresowiacy, ich rodziny i nauczyciele historii. Nic w tym dziwnego, w samym Lubaniu blisko pięćdziesiąt pięć procent ludności to potomkowie przesiedleńców ze wschodu. Losy ich utraconych ojczyzn opisane są na kartach książek profesora Niciei, który nadał im zbiorczy tytuł nawiązujący do Atlantydy, zaginionej krainy, którą opisał Platon.
Niektóre z tych miast zniknęły z powierzchni ziemi jak ta Atlantyda. Były jakieś pałace, zamki, piękne cmentarze, jak w Stanisławowie. Nie ma śladu. Były pomniki, nie ma śladu z tego. I można to tylko przywołać przez to, że w domowych archiwach ktoś ma zdjęcie tego pałacu, tego dworu, tego człowieka, który tam był, był notariuszem, był dentystą, miał wytwórnię dywanów. To jest gdzieś w ludzkiej pamięci.
Podczas spotkania profesor opowiadał wycinki dziejów Kresów, wyraziście pokazując, jak ciekawe historie zamknięte są na kartkach jego książek. Obszarem zainteresowań profesora Niciei są nie tylko dawne Kresy, ale losy kresowiaków, historia przesiedlenia i tego, co się działo po nim. Występuje tu pewna ciągłość.
Na przykład Borysław, wielkie zagłębie naftowe, osiadł w Wałbrzychu.
Bo tam były yy, kopalnie. Chodorów, miasto, gdzie była wielka cukrownia, osiadł w Raciborzu i w Pszennie pod Świdnicą, bo tam były cukrownie. Yy, Sambor, Złotoryi.
Oprawę artystyczną zapewnił wydarzeniu chór Echo Bukowiny, naocznie pokazując, jak bardzo w naszych stronach dba się o to, by pamięć o kresach i ich tradycji nie zanikła.
Pół serca we Lwowie zostało, za Lwowem tęsknimy tajo.
Co roku w Lubaniu środowiska twórcze spotykają się na zaduszkach poetyckich, by wspominać wybitne postacie kultury. Nie inaczej było i teraz. W czwartek dziewiętnastego listopada Lubań wspominał zmarłego w tym roku Feliksa Neca, wybitnego poetę i pisarza, tłumacza i publicystę, a przy tym honorowego obywatela miasta. Zaduszkowy wieczór rozpoczął się od projekcji ostatniego wywiadu udzielonego przez poetę. Spędził on w Lubaniu kilka lat jako dziecko, ale jak podkreślał, nasze miasto zajmowało w jego sercu szczególne miejsce, jako kraina, w której zaczęło się wszystko – świadome życie i przygoda z pisarstwem. Dlatego też Lubań wielokrotnie pojawiał się w poezji i prozie Neca, odczytywanej podczas tego pełnego wzruszeń wieczoru. Nie zabrakło też wspomnień przyjaciół artysty. Szlachetna Paczka to rozrastająca się i ciesząca się coraz większym powodzeniem ogólnopolska akcja charytatywna. W Lubaniu odbywa się już po raz czwarty. Jak co roku rozpoczęła się ona marszem na otwarcie bazy rodzin, promującym ideę akcji. Sam marsz był kolorowy i kipiał entuzjazmem. Nie brakowało na nim słodkich atrakcji ani gości specjalnych. Co trzeba wiedzieć o szlachetnej paczce? Całość polega na pomocy rzeczowej konkretnym rodzinom. Wolontariusze uwijają się jak mrówki, by wymyślić, jakie prezenty naprawdę pomogą ludziom wyjść z biedy. Później za pośrednictwem strony internetowej docierają do ludzi, którzy chcieliby przeznaczyć pieniądze na pomoc innym. Każdy, kto dołączy, ma gwarancję, że jego pomoc na pewno pomoże. A dwa tygodnie przed świętami podczas wielkiego finału paczki trafią do rodzin. Sobotnia akcja zachęcała do zostania darczyńcą i zakończyła się małym koncertem na rynku.
I hope you didn't get it. I hope you find a hope I man I will fix it for you.
dwudziestego pierwszego listopada w Miejskim Domu Kultury w Lubaniu odbył się koncert legendy polskiej muzyki rozrywkowej Tercetu Egzotycznego. Powstał on ponad pięćdziesiąt lat temu we Wrocławiu i od tego czasu wierny jest tym samym ideałom muzycznym i estetycznym. Znak rozpoznawczy zespołu to muzyka o inspiracjach latynoamerykańskich, a zatem energetyczna i kipiąca emocjami. Towarzyszy jej pełna rozmachu i koloru oprawa artystyczna oraz słowa pisane przez najlepszych polskich tekściarzy. Mieszanka ta od lat przemawia wprost do polskich serc, czego dowodem jest popularność tercetowych hitów, takich jak Pamelo Żegnaj, Granda czy Kołysanka w Acapulco.
Niebo skąpi suchej ziemi kropli deszczu. Niebo skąpi Szczęścia wiem, tak jak my. Ukochani, to jest nasz ostatni wieczór. Odejdziemy, kiedy błyśnie siwy świt.